Generalny inspektor Pentagonu zapowiedział audyt pomocy wojskowej dla Ukrainy. Niestety sama notka jest dość enigmatyczna, jednak wiadomo, że chodzi o pieniądze i z tego, co udało mi się ustalić, nieprawidłowości są rzędu kilku miliardów dolarów. W tle mamy szarpanki polityczne na Kapitolu w sprawie budżetu, a także niespodziewaną wizytę Antony'ego Blinkena w Kijowie.
Ojejku, jejku, jejku, jejku.
<laughs> Witam Was. Zaczynamy od zapowiedzi audytu, a także jego przyczyny. Celem niniejszego memorandum jest powiadomienie Państwa, że planujemy rozpocząć przedmiotowy audyt we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Celem tego audytu jest określenie zakresu i wpływu zmiany szacunków z marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w zakresie wyceny aktywów przekazanej w ramach Presidential Drawdown Authority P D A. Ustalić, czy D O D Components postępował zgodnie z obecną polityką przy aktualizacji wartości przedmiotów dostarczanych Ukrainie za pośrednictwem P D A oraz ocenić, czy bieżąca polityka wyceny P D A jest zgodna z federalnymi przepisami ustawowymi i wykonawczymi. Doczytajmy jeszcze szybko, co to jest ten Presidential Drawdown Authority. Nowy pakiet zostanie ufundowany dzięki mechanizmowi Presidential Drawdown Authority P D A, zezwalającemu prezydentowi na transfer nadwyżki broni bez zgody kongresu w odpowiedzi na sytuację nadzwyczajną. Czyli coś się nie zgadza z wyceną broni, którą Józef Biden na mocy specjalnego mechanizmu transferuje w Ukrainę. I tylko tyle z notatki wychodzi. Jednak dotarłem do szczegółów. Otóż Stany Zjednoczone transferują broń, którą mają na stanie, jednak jest oznaczona jako zapasy, jako nadwyżki. Józef Biden z kolei w tym swoim mechanizmie ma jakąś pulę budżetu, którą wynegocjował w Senacie. Każda sztuka sprzętu, każda sztuka broni jest wyceniona, no i jak w sklepiku Józef Biden wraz z doradcami decyduje, co wytransferować w Ukrainę. Tak, ja wiem, <laughs> jaka jest poprawna forma. I w maju, nie, w marcu doradca, doradca Senatu, doradca do spraw obrony stwierdził, hej, ktoś się pierdolnął w wycenie, wycena sprzętu jest przeszacowana i możemy wytransferować więcej sprzętu. Odkryliśmy niespójności w sprawie, w jakiej wyceniamy sprzęt, który podarowaliśmy, powiedział agencji Reuters jeden z wyższych urzędników do spraw obrony Ukrainy. Urzędnicy i doradca Senatu wypowiadali się pod warunkiem zachowania anonimowości. Jak podają źródła, kongres zostanie powiadomiony o korekcie księgowej w czwartek. To jest informacja bodajże z piętnastego maja.
Jednak jeden z republikańskich senatorów powiedział Bidenowi:
Panie, tak się nie robi.
nie można tak sobie manipulować zasadami wyceny. Okej, teraz wychodzi, że będziemy mogli wytransferować więcej broni w Ukrainę, ale co jeżeli w przyszłości jakaś cwana gapa znowu się pomyli i to wszystko trzeba sprawdzić. Zmiany Departamentu Obrony w ocenie kosztów broni wysyłanej na Ukrainę jest poważnym błędem, powiedział amerykański senator Roger Wickler, czołowy republikanin w Senacie Komisji do Spraw Służb Zbrojnych. Jego skutkiem byłoby niedoszacowanie przyszłych potrzeb naszych europejskich sojuszników. Naszym priorytetem powinno być zwycięstwo Ukrainy nad Putinem. Jednostronne zmienianie kalkulacji pomocy wojskowej jest próbą oszustwa i podważa ten cel. Podsumowując, w maju pojawiła się nieoficjalna informacja, że pomoc dla Ukrainy przeszacowano około trzy miliardy dolarów. Natomiast w czerwcu Pentagon już przyznał oficjalnie, że pierdolnęli się w obliczeniach na około sześć miliardów dolarów.
Following up from um, some announcements earlier this year, during the department's regular oversight of our execution of presidential drawdown authority for Ukraine, we discovered inconsistencies in equipment valuation for Ukraine. In a significant number of cases, services used replacement costs rather than net book value, thereby overestimating the value of the equipment drawn down from U S stocks and provided to Ukraine. Once we discovered this misvaluation, the comptroller reissued guidance on March thirty-first, clarifying how to value equipment in line with the financial management regulation and D O D policy to ensure we use the most accurate of accounting methods. We have confirmed that for F Y twenty-three, the final calculation is three point six billion dollars, and for F Y twenty-two, it is two point six billion dollars for a combined total of six point two billion dollars. These valuation errors in no way limit or restricted the size of any of our P D As or impacted the provision of support to Ukraine. And while the D O D, while the D O D retains the authority to utilize the recaptured P D A, this has no bearing on appropriated U S A I or Ukraine P D A replenishment funding approved by Congress.
No i teraz wchodzi kontrola, by sprawdzić, czy rzeczywiście omyłkowo przeszacowano wartość pomocy dla Ukrainy, co będzie skutkowało możliwością wytransferowania większej ilości sprzętów po obniżce wyceny. Czy to jest tylko sprytny zabieg, by Józef Biden nie musiał zabiegać o nową transzę pomocy z Senatu, kiedy zaczyna się przedwyborcza gorączka. Co wyjdzie podczas kontroli?
Nie, nie wiem.
Ale całkowitym przypadkiem dzień po ogłoszeniu audytu Do Kijowa wybrał się Antony Blinken. A teraz taka ciekawostka, no bo tutaj mamy spieranie się o koszty sprzętu, ale u nas w Bolanda e, musicie wiedzieć, że wycena wyceną, <laughs> ale nie wiadomo, która państwowa jaczejka jest odpowiedzialna za transfer nowoczesnego sprzętu w Ukrainę. Ja tutaj piję do alarmistycznego materiału pana Grzegorza Płaczka, który wysłał zapytania do kancelarii prezydenta, premiera i do M O N-u. No i na podstawie oficjalnych odpowiedzi no, żadna z tych jaczejek się nie przyznaje. To tak jakby ktoś usłyszał w telewizji, że mówi o pomocy Ukrainie albo Mateusz Morawiecki czy Mariusz Błaszczak.
Dudu.
Potem ktoś z Ukrainy się zjawił i sprzęt wydano. Nikt się do tego nie przyznaje, przynajmniej oficjalnie.
Chodzi między innymi o transportery Rosomak, moduły moździerzy Rak i wyrzutnie Piorun. No i teraz warto się skupić, bo sprawa nie wygląda dobrze. W pierwszej kolejności spytałem o szczegóły Ministerstwo Obrony Narodowej. Otrzymałem oficjalną odpowiedź. Ministerstwo nadzorowane przez pana ministra Błaszczaka poinformowało mnie, że szczegółów umowy nie zna i przekierowało mnie do pana premiera Morawieckiego, czyli do Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Wysłałem zatem kolejne pismo i spytałem oficjalnie K P R M o szczegóły dotyczące przekazywanego Ukrainie uzbrojenia przez stronę polską i otrzymałem odpowiedź. Kancelaria Prezesa Rady Ministrów w swoim piśmie poinformowała mnie, że szczegółów nie zna i że o kwestię przekazywania polskiego uzbrojenia stronie ukraińskiej należy pytać Ministerstwo Obrony Narodowej. Ewentualnie może pomóc Ministerstwo Aktywów Państwowych. Wiemy już, że Ministerstwo Obrony Narodowej nic nie wie, bo samo wcześniej odesłało mnie do pana premiera. Więc zwróciłem się z zapytaniem do trzeciej instytucji, czyli do Ministerstwa Aktywów Państwowych. Ktoś przecież chyba zarządza procesem przekazywania polskiego uzbrojenia stronie ukraińskiej i ktoś nadzoruje przepływ pieniędzy. Mówimy o miliardach złotych i bezpieczeństwie Polski. Po kilku dniach otrzymałem odpowiedź. I teraz, Polko i Polaku, usiądź wygodnie, bo zrobi się dziwnie. Ministerstwo Aktywów Państwowych w swoim piśmie poinformowało mnie, że, cytuję, nie jest informacją publiczną wniosek, który obejmuje pytania o zdarzenia przyszłe lub takie, które jeszcze nie nastąpiły. Koniec cytatu.
Wszystko wskazuje zatem na to, że takiej umowy zwyczajnie nie ma.
No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo, gdzie będziecie mogli sprawdzić, czy nie ominął Was żaden z ostatnich filmów, albo nie ominął taki, który akurat by Was zainteresował. Odsyłam także na Tatuśka, gdzie sobie pykam w gierki komputerowe. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi grać, jeżeli ktoś lubi sobie popatrzeć. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Wystarczy być, no wystarczy pamiętać. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.